Tak, zobaczyli nas, zobaczyli nas.
Kto?
No ci goście z przodu.
Gdzie? Kierunek.
Jest jeden blisko N E.
Jest tutaj ułaz, ta, ta, są typy, są typy, tam. Nie wiem. Sadzić?
Ja jednego trafiłem w dynię. Hej, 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 z tej strony Łosiu, witam was bardzo serdecznie w kolejnym materiale z PlayerUnknown's Battlegrounds. Dzisiaj razem z Deszczem, Alekeizem, Bloodim, czyli ekipą największej polskiej grupy na Facebooku poświęconej właśnie PUBGowi, ruszamy do akcji. Żeby tej akcji było więcej, żeby była bardziej skondensowana, wyciąłem mały fragment tego, jak się girujemy, żeby was nie zanudzać. Zapraszam do oglądania. No możemy Wenecję słuchać.
A może lipóweczka?
Ewentualnie samochód i Georgiopol.
Czy miałem problem?
I co?
To co, skaczemy na Wenecję?
Nie, czerwony, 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 czerwony.
Trzy, cztery.
Wenecja dawać.
Będzie mokro trochę.
To Denis nie leć w drugą stronę, dobrze?
Yy, wiesz co, depesz miałem, ale mam nadzieję, że teraz mi się nie będzie pojawiał ten problem, bo chciałbym sobie trochę pyknąć Tarkowa. Jak tam rowerek? A stoi, kurzy się w piwnicy. Jutro może pójdę.
W przeciwieństwie do innych rzeczy, nie?
Może, może.
No. No, przeładowane serwery, ale podobno nie jest aż tak źle. Po kilku próbach wbija. A, no to kurde, nie strasz mnie, to może Tarkowa nie będzie. Znaczy, na pewno spróbujemy sobie zagrać. Cześć Wojtek. Co tak późno, panie Wojtku, w ogóle? Lecę.
I patrzcie, cały ten, cały rozkład jest wolny, może się zawrócimy.
Kolejny zwierzak w puszczy łosia.
A może na Georgiopol pojedziemy tam na kontenery, czy nie bardzo?
O, mam samochód?
Spoko, tutaj poszukajmy, samochód stoi, to wiecie.
To, to, tu w garażu.
Na zewnątrz.
No, ale w garażu
Stawowego. Ja mam daczkę, ja mam daczkę tutaj.
Eee,
wydaje mi się, że jest.
To co?
Nie, tylko nie dach. O Boże.
Każdy po itemku podnosi i możemy lecieć, co? Kimś sensownym.
Kurwa. Znowu się zablokował. No Jezus.
To jest kara boska za głupie żarty.
Kozacki klakson.
Ja.
Co co?
<laughs> No właśnie.
Podjedź po nich.
No właśnie.
Dobra, dobra, ale się śmichujesz, więc wiesz.
Jezu, weź tak nie rób, bo...
Nie, no bo kurde... Ale nie z żartu. Ten jak trąbi, co za typ.
No, to na pewno w Stream Hunterze od łosia.
Dobra, dawaj, lecimy na Georgiopol, bo przypisała nam strefa fajnie.
Na bank.
Dawajcie szybko dziewczyny, wsiadamy, no. Na dziewczyny jedziemy.
No dobrze. Tak daleko.
Chłopaki, będę wam gotował.
Samochodem blisko.
Ło, ale bym drzwi odciął.
O, ładnie.
O!
Czekam na moście. Kask trójeczka, tłumiczek do A R-ki.
Cześć Wezdial, dzień dobry, ale przyszedłeś na końcówkę pubga.
Dobre itemy masz, to czekaj, weźmy tak równo się ustawcie tam, wiesz.
<laughs>
<laughs>
Go, go, go.
No bez dobry, chyba że to jest słodka dziewczyna. O ten jak nalutował, ty! Patrzcie, co on ma.
<laughs>
Co za typ!
Mówiłem, żeby go rozjechać.
Tu mi ten, no.
To do wody.
Tu krzaczek dodali, nie wiem po co. Taki kamperski krzaczek tam na środku drogi.
Gdzie?
No Dalian, nie masz co uciekać, bo po tej grze będziemy już Tarkowa ciupali. Tak więc naprawdę niepotrzebnie.
Dawaj, na lewą stronę jedziemy, tam na kontenerki.
Uuu.
No stary, ale prowadź normalnie, no.
Driver.
<laughs>
Bo Denis ze strachu, kurde, ten fotele wybrudził.
Koła zgubimy.
Ekipa z tego z Battlegrounds Polska jedzie, uwaga. <laughs>
No, jedzie. Dawaj. No, dawaj.
Ale gdzie jest wieżyczka?
Mi się wydaje, że ty wieżyczkę przywalisz tak, że, że ostro będzie.
Za wolno chyba. Co? Dobra, nie.
Nic z tego.
No, powiem ci, że nie robi to dużego wrażenia na widowni.
Dobra. Lecimy. Fajne, fajne.
Ale powiem ci, że któreś to było takie, że
To są ple- plecaki dwójki są, jak ktoś chce.
I hełmik dwójkę jakbyście mieli, to też bym chętnie przyjął.
gdzieś fajnie skakało. Dron.
Dobra, panowie, szpital chodźmy zahaczymy i zobaczymy, co dalej będzie.
No to bierz motor i jedziemy na szpital.
A mamy
Ej, to tu nad szpitalem się skakało.
Nie, Early Access bez dobry raczej nie... Nie łudziłbym się, że stanieje gierka. Raczej będzie drożeć.
A która?
P U B G.
P U B G pewnie.
P U B G.
No, na pewno będzie drożyć.
W S S ktoś gra? Nikt nie chce V S S-ki.
Very słaby siusiak.
Nie no, proszę cię, chciałem.
O. Czwóreczkę?
Ale to jest właśnie najlepsze, że
Ktoś chce czwóreczkę? Czy nie?
U, ja z chęcią przytulę czwóreczkę.
ja,
No dobrze.
że każdej osobie inna broń pasuje w tej grze. Na przykład właśnie mam kolegę, który V S S-ką gra tak, że aż, aż szok. Ja też ją...
E, więc za dużo musisz wytuc tą V S S-ką w człowieka, żeby to zrobić.
Dokładnie. Też tak jakbyś kamieniem rzucał, nie?
Właśnie. Może
Kto by chciał tłumik do A R-ki, co? Bo mam tutaj.
Ja.
Łosiu, masz coś? Coś to bierz, bo za dużo.
Ja chętnie tłumik. Pięknie.
ja bym do kara przyjął to myślę. Nie wiem, jakoś tak wolę ten ciemny zawsze, bo
Chyba się pogubiłem.
Mm.
tyle mi się łysina świeci.
A, widzę już. Chyba tobie.
Mówię, ja, jasne, to tylko...
Chyba tobie.
O, drop leci do nas gdzieś. O ile nie zrzucił wcześniej. Patrzcie, drop jak blisko.
To jest hełm jedynka, jak chcesz.
Ja mam dwójkę. E, no kurna, skacz grubasie.
O, już strefy nie mamy.
Tak, panowie, ruszamy tam w stronę drop i na lewo trochę. Dropa i w lewo.
Może zaraz rajd Twitcha, super. Dobromir, żałość czemu? Jeśli osoby, które mnie oglądają tak czy siak na Twitchu, chcą się zaangażować w to, że, że stream będzie miał większe zasięgi, no to nie widzę w tym, Dobromir, nic żałosnego, skoro i tak już jest to kierowane do osób, które mnie oglądają, którym jak z zasady, skoro ktoś już ogląda od dłuższego czasu, no to mu się podoba.
A czemu wy do mnie biegniecie, skoro tam Dacia stoi?
No chyba, że się katuje Dobromir. Tak więc myślę, że tutaj trochę ci ten pocisk nie wyszedł.
E,
O, tak.
jak nie będzie sto łapek, nie będzie następnego Twitcha, nie będzie następnego streama.
O, tak. Cześć sekund, hej, hej.
Proszę, proszę o łapki, dzwoneczki i es em eski, proszę.
Cześć Michał.
Powiem wam tak.
Nun neunzig?
Co masz?
Gówno w dropie, a strzelają do mnie, jak nie wiem co.
Aha.
W dropie była ta M dwadzieścia cztery i, i trójka.
Samochód się tutaj widzę.
To
A nie, to Bloody.
M dwadzieścia cztery ma pudełkowy
lecimy dalej do strefy, co?
Pusz, pusz.
magazynek? Czy? Nie, coś się dzieje! Nie wiem skąd.
Dzieje się, dzieje się.
Coś się dzieje, coś się dzieje.
Z E walą, na E. Musimy iść, panowie, i tak, bo nas odetną zaraz od strefy.
Nie ma miejsc większych.
Ale dlaczego Dacia zostawili?
Cześć Tosiek.
Jest, jest, jest typek.
Gdzie jest typek?
Gdzie?
Więcej, jeden zdech. On sam był?
No? No to wygląda.
Dobra, pan, ja potrzebuję amunicji do E K M-u, koniecznie.
To nie ma typka.
What the fuck? To ja macie trójkę teraz, to jak tu jeździć tym?
No dobra, to co?
No, dwójkę.
Ty, a, a chcesz ten ósemkę? A ósemkę chcesz? Bo znalazłem w szopie tutaj
O,
Nie, ja wolę czwórkę.
małej.
no, chcę, to ci mogę, to ci mogę dać cztery.
Znaczy ja do tej emki. Ja mam czwórkę, ja mam wszystko, panowie, tylko...
To osiem. A, no to daj, to daj, daj.
To chodźcie, tu do strefy wejdziemy.
Dobra, to zostawiamy samochodzik?
I co, ja podjadę po Dacie, czy nie?
Ja bym zostawił ten samochód, bo ktoś na górze strzela, panowie.
Chociaż strefa jest blisko.
Ktoś na górze tutaj, na siedem pięć.
I biegniemy, biegniemy, dobrze.
Nie? Albo z lewej nawet. Ta, biegniemy, pewnie. Nie ma sensu.
Dzięki czarny, super.
Tyle widziałem kolb D M-ki, wszystkie olałem. O, tu jest.
Bezdobry.
Właśnie.
No ale ja nie wiem, wiesz, jakie ty masz niki, czy coś.
Czekajcie, muszę energetyka wypić.
Szukam tej skrzyneczki po gościu, ale chyba...
No zniknęła, bo była...
Chyba nic z tego. O, jest, dobra, mam.
Masz?
Skąd ja mam poznać, wiesz, kto ma jakiego nika.
Hmm.
Kask trójeczkę, ktoś chce?
O, panie!
Wrzuć mi koło skrzynki scope, ale nie na skrzynce.
Tłumik do A R-ki.
Wszystko, kask. Jeszcze municjony zabieram. Koniec, moje. Wszystko moje.
Tłumik do A R-ki jeszcze był, nie?
Mm, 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 mm.
Masz tego?
Dobrze.
Ósemkę, tak, dla ciebie mam.
Wszystko
Ósemkę, no, no, no.
Cofam, cofam, cofam.
zrobione. Cześć Andrzeju, dzień dobry.
Rzucam.
Piksele trochę w tym P U B G?
Ty, majster, nie wziąłem jej z tej szopy chyba. Chyba mi się nie zmieściła w eku.
Aha. <laughs>
No jak jest dużo ruchu, to rzeczywiście możesz się rozmazywać troszkę.
Tak, nie wziąłem jej z tamtej szopy.
Dobra, podbiegnę.
No, widzisz, myślałem, że zapakowałem.
No ale bez dobry, wiesz, no.
Ludzik jest, słuchajcie, na sześćdziesiąt, sześćdziesiąt na, na górce stoi typek.
Jak macie...
A nie, to samochód, to, to motocykl, sorry.
<laughs> Wiesz, bez dobry, jak każdy ma innego nika, to ciężko jest mi to ocenić.
<laughs> Ale tam znaczy, że ktoś tam jest, no bo to... to
Ale to może był ten z motorem.
bo tam...
Trudno powiedzieć.
Dokładnie tak, leży osiem.
Poczekajcie, po, poczekajcie panowie na Anku, niech dojdzie do nas.
Oj, dojdę, dojdę.
Dojdziesz, tak? Aha, aha, to jakie podteksty w ogóle ty?
Nie, no to wszystko.
To mogą być nadteksty.
No.
Czekajcie, która godzina? Można już.
Jeszcze nie, jeszcze trzydzieści minut.
<laughs>
<laughs> Nie.
Nie, no dwudziestej drugiej można.
No, no. Ty powiedz mi, Łosiu, a wyszło ten, wiadomo z tym, czy można dawać filmiki w samochodzie, czy nie? Tam jak Kycu miał, nie wiesz?
A ja nie wiem, wiesz co, nie wiem, nie wiem. No nikt nie miał pretensji do tego, wiesz, podejrzewam, że jakby się bawił telefonem, to byłoby inaczej, ale on tam, wiesz, miał zaczepione w zaczepie, wiesz, no i tyle.
Tak. Mhm. No wiem, że, że ty byłeś w sumie i czytałeś i operowałeś, nie?
I gadał, no, no. Zresztą to było zaczepie w zaczepie, wiesz.
Są na górze, tak? To idziemy na górę, bo strefa jest, to idziemy za łosiem dawać.
No. To ja was puszczę przodem.
Mhm.
Nie mam pojęcia, Michał, ja, ja gram w C S A. No, drukarz, wiesz co, ale ja mam, moja postać normalnie jest ubrana, tylko że załadowała się na golasa. czterysta osób? Co ty mówisz, Sarzyk?
Nie,
Gdzie? A, jeszcze dodając YouTube, to tak, to oczywiście.
Może spróbuj ściągnąć ubranie i założyć jeszcze
To
tam są tam,
raz.
wiem.
są, są tam na górze, uwaga.
Przyszłość już, ściągnij może i załóż jeszcze raz ubranie.
Ale nie sprawdzam tego nigdy, bo się potem zaczynam denerwować.
Gdzie są, gdzie są ludzie? Na górze tutaj u nas?
Cześć, Elderman.
Uwaga, uwaga. Tak, tak, jest na górze na pewno tutaj jakaś ekipa. Uważajcie. Czy cały czas karka stąd. Chyba że to za górką. Tu jest buggy w ogóle.
Stepka, zawsze możesz się zapisać na Discorda i tam poszukać ludzi do grania.
Tak, są, są tam dalej kawałek, kawałek dalej są.
Czy nie tutaj koło nas, tak? Tylko tam na dole.
Na wprost, mi się wydaje, że jest na wprost, będzie ktoś za kamieniami.
Nie, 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 chodźcie, chodźcie, słuchajcie, ale, ale może skupmy się i skoncentrujmy się. Dobra, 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 chyba, chyba nas zobaczyli. Tak, zobaczyli nas, zobaczyli nas.
Kto?
No ci goście z przodu.
Gdzie? Kierunek.
Jest jeden blisko N E.
Jest tutaj ułaz, ta, ta, są typy, są typy, tam. Nie wiem. Sadzić?
Ja jednego trafiłem w dynię, ale nie przewrócił się.
Mhm. Dobra, rzucam nejda.
Tu motor stoi?
Tam jest ułaz u nich.
Właśnie gdzieś tam był typek.
Rzuca. To tylko flash, flash.
Wow.
Siepiesz flashbang.
Kurwa. Po prostu pada granatami.
Mhm. Oni są tam.
Krajmi granatos.
Są tam, tylko nie widać.
Jest, jest, dobra, daleko. O. Dobra, zneutralizowany jeden.
Jednego trafiłem, ale to, to jest ten, co Łosiu go zabił.
Nie, zneutralizowałem.
Jest przede mną, po lewej jest jeden.
Zneutralizował. Zneutralizował, tak. Dobra, ja się leczę.
Ja też. Ja też. Kolejny zneutralizowany.
Może popatrzę też trochę naokoło.
Też robisz leczy, dobrze, dobrze.
Jest drugi z, z ten, zneutralizowany tam, gdzie jest ten dym. Więc muszą się podnieść.
Na plecach nic nie widać na razie.
Czekaj, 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 nie wychylaj.
Dobra.
Ale mnie straszyłeś z tym łukiem.
Jest tu na blisko przede mną. Przede mną jest na blisko wali. Jeszcze uważam na swoją lewą. Jest tu przede mną, z- za lewą.
Ja granatów nie mam żadnych?
Ty, ja tu nikogo nie widzę na górze.
No to zdziwię.
Uważaj, przede mną jest, przede mną jest. Czekaj, rzucę mu molo.
Deszczu na pewno są u góry.
Przed ułazem, oni przed ułazem stoją.
O, w dupę, o, w dupę, nie, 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 nie.
Idę, idę, idę.
Dobra, czekaj, czekaj, ja go, ja go roz...
Dobra.
Alekeiz, strzelaj,
Zdjęty.
Wiesz co, chyba z pleców dostajemy.
strzelaj. Alekeiz, ja, ja go, ja go...
Jeszcze, jeszcze podejdź, podejdź jeszcze, podejdź jeszcze. Teraz stój, stój.
Dobra, jeden, jeden tutaj jest jeszcze. O kurwa, jeden, jeden.
Dobra, dobra, dobra.
Okej, to mnie knockout. Słuchajcie, jeden stoi za górką od razu, tylko za samochodem.
Kurna.
Come on, come on, come on.
Kurna, nie mogę przeskoczyć przez te zjebane skały, przepraszam. Ech.
Obiega teraz, obiega, o dobra, celuje do mnie.
Leczę się.
Przy samochodzie, obiega samochód od lewej strony, od waszej prawej.
No, co za górki durne.
Jest, jest nade mną. A
Pięknie.
Tu więcej nie ma nikogo.
go?
Dobra, słuchajcie.
Zabity oby od razu. <clears throat> Stawiajcie deszcza jeszcze.
To, to tutaj dwóch się tu tula się.
Idź podnieś, podnieś.
Tutaj przede mną, tam gdzie patrzę, jeden typek się tula, ale on już pewnie padł. Nie, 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 spoko, podnoś mnie.
Padł.
Okej, no to ładnie, dwóch zdjąłem, znaczy knockout poszedł.
Dobra, trzeba na plecy uważać.
Ładnie, ale pójść.
Dobrze. Ale coś trafiłem w końcu.
Dobra, dzięki.
Tam trójeczkę ktoś potrzebuje? Tu jest, nie uszkodziłem jej.
Ja mam...
Ja przytulę z chęcią jakiś ten medpack albo coś, jak będzie.
Jest wszystko tutaj, chodź.
Tutaj możesz wziąć, trzymaj.
O, trójeczka, pięknie.
Energetykę ci też mogę dać, jak chcesz.
I, i, i.
Czy energetykę ci rzuciłem.
Dzięki, dzięki.
Kurde, musimy iść tak niefajnie w dół.
Ja też apteczki, jakby co, chociaż jedną, jeden zestaw.
Tutaj ósemka tutaj jest. Ós...
Potrzebujesz apteczki, Denis?
Już mam, dał mi.
Dobra. Mogę jeszcze rzucić, jak coś, mam osiem.
Spoko, spoko. Cheekpada wezmę. O, elegancko.
Jakbyście mieli apteczkę jakąś, to ja chętnie jedną chociaż.
Ja rzucam,
W S S,
Przynajmniej drop leży.
ja rzucam. Rzucam, Łosiu.
Dobra. Dawaj, rzucaj.
Proszę.
Walka jest o fajne, fajne miejsce jest.
O, właśnie, ja się...
Już powoli podchodzę.
To idziemy po nie, idziemy po te miejsce. Ta, ta, czekaj, leki i idziemy.
Dobra, trzeba spierdalać.
Strefa idzie nawet, ta, ta, ta idzie.
No. O kurwa, jak tu zejść teraz?
Mm, tu do mnie, koło mnie, koło mnie, koło mnie.
Nie, idziemy, idziemy.
To jest tak fajne zejście. Idźcie w moją stronę.
Tu jest ładna przełęcz.
Uuuu! M dwadzieścia cztery.
Serio?
Co?
No, w dropie to leży.
No to gratę, gratę.
M dwadzieścia cztery, nie wierzę.
Nie. Jakby była A W M ka, to wiesz.
Medkit. Nie, ja nie lubię wam.
No co ma liczba gier do bycia frajerem bez dobry, chyba nie ogarniam.
Kurde, strefa.
Czyż why so serious?
Typy na sto sześć
Gdzie? Za, tam za drogą czy przed drogą?
Daleko, za drogą. Wzdłuż y, horyzontu, tak jakby.
O.
Dostałem od niego skarka. Za drzewem jest, za drzewem jest. Jezu, dwa razy mnie trafił. Za drzewem, za drogą jest. Dużo ludzi, pan. Trzeba tu lewą jeszcze patrzeć. Żółte domki po lewej.
Słuchajcie, może byśmy ich olali i po prostu polecieli w lewą stronę, bo podchodzimy do nich w sumie niepotrzebnie, takie mam wrażenie.
A strefa?
Jeszcze idą goście na... Dobra, dobra, dobra. O. Jeszcze idą goście.
Bo ja bym ich wyeliminował.
Kolejny zespół sto sześćdziesiąt pięć. sto sześćdziesiąt.
Nikogo nie widzę.
Tu jest chyba dobre miejsce, taka góreczka. O, tutaj.
O, strzelają do mnie.
Ja jestem w prawie idealnym miejscu. Jeszcze nie jest.
Ten jak huknął, kurde.
Dostał.
Raptor Jesus, kurde, i dinozaurowy Jezus.
Ja to jestem w strefie, panowie.
Bo się zarumienię.
Tutaj.
<laughs>
Panowie, chodźcie do mnie, jestem w strefie. Tylko w lipnej strefie, ale...
Jak? Jak jesteś w strefie? Nie jest. A, dobra, chuj.
Pewnie, że jestem.
Faktycznie jesteś.
Ale przebiegnę, zrobię to dla was. Dobra. Teraz jestem w strefie. O. Dawać, dżownica, dżownica style. Przed nami po prawej i na wprost.
Juuu.
Jestem znowu w strefie. Wszystko się wyjaśnia w tych domkach. Po prawej.
O, ho, ho, dobra, zjebałem.
Dobra, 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 dobra.
Chodźcie, chodźcie tutaj, musimy ich wyciąć, musimy ich wyciąć.
O, ale zjebałem. Chciałem sprawdzić, czy jest ktoś tam. Dobra, no nie macie dwadzieścia cztery tłumik z D M-ki.
Kolejny zwierzak w puszczy łosia.
Gdzie są?
E, za, za, za
Mm, gdzieś tam na wprost.
Za drzewem jeden.
drzewkiem, za drzewkiem jeden.
Drugi idzie tam. Jest też drugi za tym drzewem.
Dobra, knockout jeden.
Jeden za drzewem i...
Siedzę za tym drugim drzewem z prawej, chyba lepiej. Będę.
Killed.
Leżą.
No i nice.
Nie ma ich, nie ma teamu. Chodźcie panowie, jest teraz reszta została w żółtym domku.
Wyjście dwadzieścia cztery ze mną.
O Jezu, załatwili mnie z prawej strony znowu. Jestem za drzewem. Oj, załatwili mnie. Uff. Ale zostaliście... Jest dwóch.
O, zjebałem.
Tam na dole, po prawej stronie deszczu. Tam był właśnie, tam był typ. Jest, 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 widzisz go.
Aj.
Ajajaj.
Prawie, nice.
A, położył mnie w plecy, nie.
No, tule.
No nie. I znowu trzecie.
Ajajaj.
A, drugie miejsce, trzecie.
Aj, nie.
Ja trzecie, Alek jest drugie.
Niepotrzebnie sprawdzałem.
Ale i tak, słuchajcie, bardzo fajnie poszło, tak mi się wydaje. Dobra końcówka, chociaż zmaszczona, ale do przodu.
No. Trzy kile.
Cztery.
Kurczaki.
No ja zero, ale ja jestem wieczny support. Dobra. Panowie, dzięki wielkie za gierkę, było super.
Nie, nie.
No, dzięki, Kiecu.
<laughs>
Jak widzicie, od zwycięstwa dzieliło nas zaledwie parę kroków. Cóż, tak blisko, jednocześnie tak daleko. Plusem jest to, że moja celność była zdecydowanie lepsza niż zazwyczaj, ale dalej muszę jeszcze sporo trenować. Dzięki za obejrzenie materiału. Tradycyjnie mam nadzieję, że się Wam spodobał i również tradycyjnie zapraszam do ocenienia go, wyrażenia swoich opinii w komentarzach, a także subskrybowania kanału, jeśli chcecie być na bieżąco z kolejnymi odcinkami, bo te już wkrótce. Do zobaczenia następnym razem. Cześć!